Czy czujesz niepokój w sercu? Przeczucie, że coś się zmieni, ale nie wiesz co? Może wielokrotnie natknąłeś się na ten sam numer, słyszałeś tę samą piosenkę w różnych momentach lub miałeś sny, które zdają się zawierać ukryte przesłanie o twoim życiu miłosnym. Jeśli się z tym utożsamiasz, wiedz, że to nie przypadek. Jest ku temu powód. Anioły mają dla ciebie wiadomość. Wiem, że ciężko walczyłaś o ten związek. Zainwestowałaś swój czas, energię i serce. I być może ból niepewności, dystansu lub ciszy mocno cię przytłacza. Zastanawiasz się, czy twoim przeznaczeniem jest tkwić w tym kręgu, czy prawdziwa miłość naprawdę dla ciebie istnieje. Dlatego to przesłanie jest tak ważne. Wszechświat jest w ruchu. Anioły otwierają portale i szepczą sekrety, które jeśli zostaną zrozumiane, mogą odmienić twoją rzeczywistość. Nie jesteś sam. Pokazują ci drogę do emocjonalnego i duchowego wyzwolenia, którego tak rozpaczliwie pragniesz. Nie chcą ci tylko dać nadziei. Chcą ci dać klucz do otwarcia kolejnego rozdziału twojego życia. Przesłanie, które ci teraz wysyłają, jest jak mapa skarbów. Każdy znak, każde uczucie, każda wątpliwość to wskazówka, która prowadzi cię do punktu zwrotnego. Twoja intuicja cię nie oszukuje. To uczucie, że coś musi zostać ujawnione, to twoja dusza wołająca cię, byś usłyszał, co ma nadejść. Więc zrelaksuj się. Weź głęboki oddech, bo to, co zaraz ci powiem, to odpowiedź na wszystkie twoje pytania. To prawda, którą anioły chcą, żebyś poznał już teraz. To odpowiedź, która może uwolnić cię od niepewności raz na zawsze. Zwróć uwagę. Każde słowo to kropla mądrości, która może napełnić twój puchar i przepełnić go miłością i pokojem. Przygotuj się, bo odpowiedź, która tobą wstrząśnie, jest również tą, która cię uzdrowi. Jeśli jesteś gotowa otrzymać tę wiadomość, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj kanał, aby więcej kobiet takich jak ty mogło otrzymać tę wiadomość i nawiązać kontakt ze swoją prawdziwą istotą. Rozumiem cię. Wiesz, ten niepokój, który czujesz, ma swoją nazwę. To uczucie stagnacji zakochany. To strach, który prześladuje cię każdej nocy. Niepewność, która towarzyszy każdemu krokowi, każdej rozmowie. Może masz już dość czekania. Czekania na zmianę, która nigdy nie nadejdzie, na działanie, którego druga osoba nigdy nie podejmie.
Myślisz o przeszłości, o tym, jak było inaczej, jak intensywny był płomień miłości i zastanawiasz się, co się stało. Ból rozstania jest realny i prześladuje cię, sprawiając, że wątpisz w swoją wartość. Czy nie jesteś wystarczająco dobry? Czy twoja miłość nie jest warta odwzajemnienia? To jest cykl, który aniołowie ci pokazują. To scenariusz, który chcą ci pokazać, nie po to, by cię zasmucić, ale by cię wyzwolić. Stagnacja nie jest twoim przeznaczeniem. To punkt wyjścia do transformacji. To twoja dusza prosi o zmianę kursu, o nową perspektywę. Anioły widzą cię w ciszy. Widzą twoje łzy, twoje nieprzespane noce. Widzą twoją duszę, zmęczoną samotną walką o związek, który zdaje się dźwigać nie do zniesienia ciężar. Wiem, że czułaś się niewidzialna, jakby twoje uczucia nie miały znaczenia, jakby twój głos nie był słyszany. Właśnie dlatego ta wiadomość jest darem. To znak, że wszechświat jest przy tobie i komunikuje się z tobą, pokazując ci, że nie jesteś sam w tej podróży. Pokazują ci, że to ból, to co czujesz, to portal, portal do twojego uzdrowienia, do twojego przebudzenia. To wszechświat potrząsa tobą i mówi: obudź się, zasługujesz na o wiele więcej. Wiem, że próbowałaś wszystkiego. Próbowałaś rozmawiać, próbowałaś ustępować, próbowałaś milczeć, żeby uniknąć kolejnej kłótni. Zastanawiałaś się, czy twoja miłość jest ciężarem, czy nie wymagasz za dużo, czy nie jesteś niedojrzała. Ale prawda jest taka, że twoja miłość jest twoją najpotężniejszą siłą, a jeśli sprawia ci ból, to dlatego, że jest w niewłaściwym miejscu lub o niewłaściwym czasie. Stagnacja to ostatni krok przed skokiem. To najciemniejszy moment przed wschodem słońca. To twoja dusza przygotowuje się na drastyczną i potężną zmianę. To uczucie stagnacji nie jest karą, to proroctwo. Proroctwo, że w twoim życiu wydarzy się coś większego, silniejszego i prawdziwszego. To jest przesłanie, które aniołowie próbują ci pokazać, poprowadzić cię. Chcą, żebyś spojrzał na ten scenariusz prosto w oczy bez lęku, bo twój wyzwolenie emocjonalne i duchowe, jesteś w punkcie zwrotnym, postanawiasz nie godzić się już na mniej, niż zasługujesz. Wszechświat obdarza cię tym przesłaniem. Pokazuje ci prawdę, abyś w końcu mógł uwolnić się z krępujących cię łańcuchów i ruszyć naprzód. A teraz nadszedł moment, na który czekała twoja dusza. Odpowiedź. Przesłanie, które przekazują ci aniołowie, nie dotyczy drugiej osoby.
Dotyczy ciebie. Prawdziwe prorocze przesłanie ujawniają ci, że twój ból, twój strach i twoja niepewność nie są spowodowane przez innych, ale przez zaburzenie twojej własnej energii. Anioły pokazują ci, że kluczem do transformacji nie jest zmiana innych, ale zmiana twojej własnej częstotliwości. Stagnacja, którą odczuwasz w związku, jest odbiciem twojego własnego stanu wewnętrznego. To twoja dusza prosi cię o powrót do domu, do swojej istoty, do swojego światła. Pokazują ci, że twoje nieustanne poszukiwanie akceptacji, miłości i uwagi poza sobą jest przyczyną tego odłączenia. Szepczą ci, że prawdziwa miłość to nie coś, o co się błaga, ale coś, na co się zasługuje. Dany A, gdy emanujesz miłością do siebie, stajesz się magnesem dla miłości, która cię unosi. Anioły zapraszają cię do głębokiego zanurzenia, do wyruszenia w podróż ku samopoznaniu. Chcą, abyś pamiętał o swojej mocy, pięknie, sile. Pokazują ci, że za każdym razem, gdy umniejszasz swoją wartość, by dopasować się do czyjegoś życia, zdradzasz własną duszę. Ich przesłanie jest jasne. Czas na nowo nawiązać kontakt ze swoją wartością, poczuciem własnej wartości i wewnętrznym blaskiem. Zapewniają cię, że twoje szczęście zależy tylko od ciebie. Przesłanie jest wezwaniem do działania. Suwerenność emocjonalna i duchowa. Anioły pokazują ci, że kiedy podnosisz swoje wibracje, wszechświat reaguje. Druga osoba, kimkolwiek jest, odczuwa tę zmianę. Albo wznosi się, by spotkać cię na tym nowym poziomie, albo wycofuje się, robiąc miejsce dla nowego połączenia, które wibruje z tą samą częstotliwością co ty. Odpowiedź, która wstrząśnie tobą, jest taka. Moc zmiany twojej miłosnej rzeczywistości zawsze była w twoich rękach. Zmiana, której tak bardzo pragniesz w swoim związku, nie nadejdzie w wyniku trudnej rozmowy, ultimatum czy kłótni. Nadejdzie z twojego wnętrza. Nadejdzie z twojej decyzji, by kochać siebie, stawiać siebie na pierwszym miejscu i szanować siebie. Proroctwo, które aniołowie ci dziś przekazują, brzmi: skupiając się na sobie, zaczniesz przyciągać partnerstwo, na które naprawdę zasługujesz. Czy to z obecnym partnerem, który może obudzić się wraz z twoją nową energią, czy z nową duszą, która dopasuje się do twojej częstotliwości. Miłość, której szukasz, jest w tobie. Wystarczy ją obudzić. To jest przesłanie nadziei i siły, które aniołowie ci przekazują.
Nie dali ci problemu do rozwiązania, dali ci rozwiązanie, pokazują, że od teraz nie liczy się my, ale ja. Bo zdrowe i szczęśliwe my mogą powstać tylko z dwóch kompletnych i pełnych ja. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszy twoje serce i da ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając dziękuję bardzo. To drobny gest, który wiele znaczy. Pozwala mi nadal dzielić się z tobą światłem, wsparciem i wiadomościami od aniołów każdego dnia. Dziękuję ci z całego serca. Przesłanie aniołów nie kończy się na objawieniu, od niego się zaczyna. Wiedza to tylko pierwszy krok. Prawdziwa transformacja pochodzi z działanie. Proroctwo, które dziś usłyszałeś, nie ma pozostać w twoim sercu, lecz ma być przeżywane, oddychane i przekształcone w rzeczywistość. Aniołowie zapraszają cię nie tylko do jego zrozumienia, ale także do działać. A działanie, o które cię proszą, nie jest wielkie, lecz ma głębokie znaczenie. Pierwszym krokiem, pierwszą czynnością, jaką musisz wykonać, jest medytuj pięć minut dziennie. Ale to nie jest zwykła medytacja. To medytacja skupiona na wdzięczność, bądź wdzięczny za miłość, którą już masz w swoim życiu, bez względu na to, jak mała może się teraz wydawać. Bądź wdzięczny za lekcję, ból, radość. Wdzięczność natychmiast podnosi twoje wibracje. Przenosi cię ze stanu niedostatku do stanu obfitości. Kiedy dziękujesz za to, co już masz, otwierasz się na przyjęcie jeszcze więcej. Anioły pokazują ci, że wdzięczność jest walutą wszechświata i przyciąga do ciebie to, za czym twoje serce najbardziej tęskni. Drugim krokiem, drugą czynnością jest pisać w pamiętniku. Nie po to, żeby narzekać, nie po to, żeby narzekać, ale po to, żeby oczywisty napisz o związku, którego pragniesz. Opisz komunikację, intymność, szacunek i namiętność. Wyobraź sobie swoje życie z miłością, na którą zasługujesz, i przelej to na papier. Anioły zapewniają cię, że słowo pisane ma niezrównaną moc manifestacji. To tak, jakbyś wysyłał formalną prośbę do wszechświata, szczegółową i pełną intencji. Akt pisania uwalnia to, co tkwi w twoim umyśle i sercu, przekształcając marzenia w plany, a plany w rzeczywistość. Trzeci krok, trzecie działanie to powtórz mocne stwierdzenie, taki, który rezonuje z twoją duszą. Aniołowie ci podpowiadają, zasługuję na miłość, która mnie podnosi i dopełnia. Powtarzaj to sobie każdego ranka przed lustrem.
Powtarzaj to przed snem. Powtarzaj to, gdy nachodzą cię wątpliwości. Twój głos ma uzdrawiającą i twórczą moc, którą możesz sobie tylko wyobrazić. Za każdym razem, gdy powtarzasz tę afirmację, przepisujesz scenariusz swojego życia, przeprogramowujesz swój umysł i ducha, aby przyciągać to, na co naprawdę zasługujesz. To twoja szansa, twoja osobista przepowiednia. To twój moment, by przejąć kontrolę nad swoim życiem miłosnym. Anioły pokazują ci, że wszechświat jest gotowy, by cię wesprzeć. Energie są w harmonii. Droga jest przed tobą, ale twoim zadaniem jest zrobić pierwszy krok. Chodzi o to, by uhonorować swoją duszę swoimi czynami, poświęceniem i wiarą. To nie gigantyczny wysiłek, ale seria małych, konsekwentnych aktów miłości do siebie. Czas przestać czekać na miłość z zewnątrz i zacząć ją pielęgnować w sobie. Anioły zapewniają cię, że kiedy to nastąpi, prawdziwa miłość, miłość, której tak bardzo pragniesz, nie będzie miała innego wyboru, jak tylko zamanifestować się w twoim życiu. Stagnacja się rozpłynie, strach się rozwieje, a twoje życie miłosne stanie się odbiciem światła, które w sobie rozpaliłeś. To nie jest tylko wiadomość, to jest wezwanie, to twoje powołanie do wielkości, do pełni. Aniołowie nie dali ci odpowiedzi na twoją ciekawość. Dali ci plan działania, szczegółowa mapa twojego odrodzenia w miłości. A teraz wybór należy do ciebie. Czy przyjmiesz wezwanie? I tak podróż osiąga punkt kulminacyjny. Twoja dusza została wystawiona na prawdę, która wykracza poza czas i przestrzeń, na przesłanie, które aniołowie przeznaczyli dla ciebie. Teraz. To nie jest tylko wniosek. To jest portal, portal, który otwiera się na nowy etap w twoim życiu miłosnym, etap, w którym strach ustępuje miejsca wierze, a niepewność pewności. Otrzymałeś święty dar duchowego przewodnika dla swojego serca. Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo po dzisiejszym dniu, ponieważ prawda, którą usłyszałeś, ma moc zerwania łańcuchów. Więzy przeszłości, rozczarowania i rozczarowania. Wszystkie one tracą swoją siłę w obliczu światła twojej własnej świadomości. Przesłanie aniołów przypomina ci, że jesteś panem swojego losu, twórcą swojej własnej rzeczywistości.
Miłość, której szukasz, jest w tobie, pulsuje, czekając na uwolnienie. Pamiętaj, anioły są zawsze przy tobie, nie opuściły cię w najciemniejsze noce i nie opuszczą cię teraz. Prowadzą cię, chronią, wysyłają ci znaki, ale podróż należy do ciebie. Twoim zadaniem jest mieć odwagę, by działać, ufać i kochać siebie. Odpowiedź, która tobą wstrząsnęła dzisiaj, jest również ten, który cię wyzwala. Wolność kochania i bycia kochanym w pełni, bez warunków, bez strachu, bez więzów. Ta wiadomość jest świadectwem twojej wartości, potwierdzeniem, że zasługujesz na całą miłość, jaką wszechświat ma do zaoferowania. Nie musisz nikomu niczego udowadniać. Twoja wartość nie leży w twoich osiągnięciach, majątku ani relacjach. Twoja wartość tkwi w twojej duszy, twojej istocie, twoim świetle. To właśnie to światło przyciąga prawdziwą miłość, miłość, której tak rozpaczliwie szukasz. Wszechświat jest gotowy, by cię wesprzeć. Energie są w harmonii. Ścieżka jest przed tobą, ale twoim zadaniem jest zrobić pierwszy krok. To uszanować swoją duszę swoim działaniem, poświęceniem i wiarą. To nie gigantyczny wysiłek, ale seria małych, konsekwentnych aktów miłości do siebie. Ta wiadomość to wezwanie do twojej wielkości, do twojego spełnienia. Aniołowie nie dali ci odpowiedzi na twoją ciekawość. Dali ci plan działania, szczegółową mapę twojego odrodzenia w miłości. A teraz wybór należy do ciebie. Czy przyjmiesz to wezwanie? Aby dać znać aniołom i wszechświatowi, że otrzymałeś tę wiadomość, wpisz numer tysiąc jedenaście w komentarzach. Potwierdź wszechświatowi, że twoja dusza jest gotowa przyjąć miłość, na jaką zasługuje. I na koniec słowo zachęty. Uwierz. Uwierz w siebie. Uwierz w siłę miłości własnej. Uwierz, że twoja romantyczna przyszłość jest jaśniejsza, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Wszechświat jest gotowy, by cię wesprzeć. Twoje życie wkrótce się zmieni. Uwierz w proroctwo miłości. Twoja podróż do miłości zaczyna się teraz.